Cześć mistrze, dzisiaj trochę odpoczywamy od tej trójki i będzie nieco, nieco inny temat. Myślę, że sporo osób na to czekało. A mianowicie przyszła pora na tego telestwora, żeby coś z tym zrobić. W lipcu pękł stopniowany sworzeń od korbowodu do Yamahy w wale od mojej czwórki, który był robiony i który wcześniej też zawiódł. To drugi raz, kiedy doszło do awarii korbowodu w tym wale. Ogólnie tego łożyska nie mogę ściągnąć, bo pożyczyłem gdzieś odklejacz do łożysk i do mnie nie wrócił. To już zostawiam majstrowi, który to będzie robił. Ogólnie poza tym wał sam w sobie nie jest w złej kondycji. Jest ok. Gniazda siedzą ciasno, no tu widzicie, zostało tutaj, zostało w karterze te łożysko przy rozbieraniu, więc wał sam w sobie nie jest zły. Wiadomo, uszkodzona korba, czyli uszkodzony sworzeń, no to nie jest koniec świata. Przeciwwagi były wyrównywane, bo były, wiadomo, lekko tam była różnica na średnicy i w ogóle cyrki. Oryginalnie średnica tego sworznia wynosi 20,8 albo 21,2, już teraz nie pamiętam. Mierzyłem go, ale gdzieś tu mi miarkę wcięło. Późniejsze wały miały już średnicę 22 mm sworznia. No może to nie jest za wiele, ale majster twierdzi, że te wały na 22 są dużo lepsze pod przeróbkę niż te starego typu. No ale ze względu na to, że ten wał jest dobry, no bo nie są czopy powyrabiane, nie są jakoś tam gwinty, nic pouszkadzane, on śmigał. Dlatego postanowiłem, że ten wał, akurat ten konkretnie, będzie zrobiony na korbie Duelsa, ale ten wał na korbie Duelsa, czyli ten konkretnie, byłby wałem, który był przeznaczonym do Kobuza lub do jakiegoś tam innego silnika. A jeżeli chodzi o wał do silnika od mojej czwórki, no to uruchomiłem znajomości poszukiwania i znaleźliśmy wał 22 gdzieś tam w moich gratach. Niestety stan właściwie nawet dobry, nawet nie ma luzu na korbie, wszystko liga, gwinty spoko, ale oba czopy są suwliwe. Tak wygląda, że on wyszedł tak fabrycznie. Nie wygląda tutaj na zużycie, nie wygląda źle, no ale wał numer 2 leży tu przy opalarce i ogólnie był niezły, też 22. Tylko niestety jakiś baran go podczas regeneracji pospawał, coś tam pokombinował, więc wał do wywalenia. Ogólnie był też jeszcze jeden wał, który kupiłem lata temu do tyłu jako nowy fabrycznie ZMD. Gość mnie oczywiście orżnął, ale to już okazało się po czasie, bo paczkę otworzyłem po 2 miesiącach. Zdałem się po prostu na ludzką uczciwość. Tam, o ile ten wał był wiadomo oczyszczony szczotką drucianą, to tam w dupie ma 22 mm sworzeń. No to niestety, ale jeden z czopów jest luźny. No a ogólnie te pasowanie luźne czopów suwliwe nie jest złe, ale uważam, że jeżeli robimy silnik na tip-top, już dosłownie na tak jak ma być zrobiony, tak mega, mega, no to udało mi się gdzieś w ostatnim kartonie znaleźć ostatni wał, jaki miałem.
22 mm sworzeń, czopy idealne, gniazda, czopy pod łożyskami ciasne, gwinty dobre. Niestety, no, jeżeli chodzi o luz na korbie, też nie jest tragiczny, no ale niestety taka jest siła rzeczy. Zmienimy korbowód i korbowód zmienimy na YZ. Będzie stopniowany sworzeń, tak jak był, tylko ze względu na tą większą średnicę będzie można to trochę wykonać inaczej. Ogólnie więcej na temat tego wału powiem, jak po prostu wróci. Przy okazji oczywiście, tak jak mówiłem, ja miałem robić ten wał od 0,19. Dużo osób się pytało o 0,19. Ono sobie jest oczywiście, czeka, nie wyrzuciłem go. Tylko przyznam szczerze, że nie mam totalnie ostatnio czasu. Dlatego zdecydowałem się, że ten wał leci na gwarancję. Tak się ugadałem. I po prostu gwarancyjnie ma zostać wycentrowany ponownie i sprawdzony, co to się stało, że go tak rzuciło. I ma do mnie wrócić już jako sprawny, więc będziemy mogli wtedy sobie ten silnik już złożyć. Taki szybki meldunek, jeżeli chodzi o czwórczynę. Jeżeli chodzi o trójkę, w paczkomacie są do odebrania podkładki tutaj, żeby ten wał zdystansować, więc mam nadzieję, że będziemy mogli już to zakończyć. Tutaj już będzie wtedy wszystko, dół powinien być zrobiony, tak więc mam nadzieję, że uda mi się to zakończyć, ten temat. Ogólnie jeszcze dwie ciekawe rzeczy mam w domu na miejscu, plus jeszcze jest film od wujka Maria, ale to wszystko za chwilkę Wam pokażę. To fajna zabawka, nie? Kot już zaakceptował, jak widzicie. Nie? W porządku jest, co? Oj, ty masz radochę, nie? No. Dobra, koniec, Pawcio. Sorry, muszę się brać. Ostatnia jeszcze. Kotek Pawcio. Trochę strachliwy, ale wesoły za to. Panowie i panie, jak widzicie, przyszła gruszka taka. Udało się ją zdobyć przypadkowo. Ogólnie wygląda, że to jest jakaś grucha, która była w karcie, tak mi się wydaje. Te mocowanie jest dorobione. Tak mi to wygląda, to by właśnie wskazywało na jej pochodzenie. Nie jestem też pewien co do tego spawu, który jest tutaj dość taki jakby podwójny. Czy ktoś jej tutaj coś nie zmieniał kątu. Ogólnie jeżeli chodzi o stan tego dyfuzora, no to żadnych uszkodzeń w postaci wgnieceń. Właściwie wszystko naprawdę Liga, tutaj widzicie jakaś nakręteczka przyspawana do osłony. No my tylko to tak wygląda parszywie. Ogólnie, jak widzicie, liga. Ogólnie jest to zakup z przypadku, jest to oczywiście wydech, dyfuzor do CZ 516, niestety 511 ma troszkę inny dyfuzor. To jest oczywiście strona zewnętrzna, tutaj od strony lewej nogi. Tu jeszcze miał takie trzy druciane paski, troszkę inny kształt chyba i miał dużo, dużo tutaj dłuższą końcówkę. On już miał stingera jakby od razu przy wydechu. Był bardzo długi i później była ta końcówka a la pistolet. W przypadku 516 końcówka jest jakby okrągła, zwykła i ma bardzo długiego stingera już przy niej. Wydech jest krótszy, no ale niestety nie udało mi się zdobyć tego wydechu. Ten mi się trafił przypadkiem, znajomy szukał części do CZ, ktoś tam się ogłosił, że ma takie wydechy, no że kolega akurat nie zbiera do 516 ani do 125, tylko do większych, no to dał mi namiar i czapnąłem. Udało się go dostać moim zdaniem w dosyć dobrej kasie. No i ogólnie jeszcze właściciel wysłał mi jakieś tam dwa chyba czy trzy zdjęcia, jak miał CZ kiedyś dawno, dawno temu, z tego co tam na zdjęciach mówię, to była jakaś 250 albo 380. Z końca serii napisał, że moc jest potężna, fajnie, fajnie takie zdjęcia stare gdzieś tam z archiwów jest zobaczyć. Tak więc fajnie, fajnie, bo tamten dyfuzor, który był do silnika, był tu przerobiony, mówię, no w tym miejscu tak jak niby ten, choć chyba że taki podwójny spaw, chyba że komuś pękł i go tu łatał. Niby ten kąt, jak widzicie, jest taki zgodny tu z tym, co jest, no ale to i tak będziemy go dopasowywać na motocyklu dopiero. O ile kąt jeszcze w tamtym można by poprawić, to niestety te wgniecenia tutaj tego łączenia, on jest hydroformowany, tamte gniecenie było pozapłaszczane, pozagniatane do środka, zarówno tutaj, tu od przodu i również na tym tutaj zaokrągleniu, więc no dzięki temu mam po prostu ładny, zdrowy wydech, nie? Żeby tradycji stała się zadość, już jakiś czas temu, co prawda, i wam chyba o tym nie mówiłem, nie pokazywałem wam tego. Drugi komplet amorków firmy Bitubo. To ogólnie są ładnie zachowane, troszkę inne niż tamte z wężami. Też mają tą regulację tutaj, więc wygląda, że to jest regulacja jakaś twardości. Do tego oczywiście naprężenie tutaj sprężyny, czyli taki ala gwint. No i oczywiście wentyl. Powiem wam jedno, ciśnienie trzymają na pewno, bo sprawdzałem, ale niestety nie trzymają oleju. Jest już wyciek, tutaj widać z uszczelniacza, poza tym on sam jest w sobie widać sztywny. To już mój chyba drugi komplet tej firmy. Zbieramy dalej. Może ktoś ma jakieś ciekawe amorki albo inne ciekawe części do starych takich fajnych Japońców. Coś ciekawego. Szukam generalnie amorów Foxa, szukam amorów Showa, szukam Olinsa. Więc może jeżeli ktoś coś ma ciekawego z amorków tylnych albo też i przednich, piszcie, dajcie znać, może się dogadamy. No i ogólnie jeżeli chodzi o takie pakupki, no to byłoby prawie wszystko. Zaraz Wam jeszcze pokażę jedną rzecz.
No i dobra, ostatni etap dzisiejszego odcinka. Ostatnia paczka. Cylinder od Mińska. 125, 400 czy tam 400A. Powiem szczerze, że nie wiem. Kupiony za parę dych na grupie. W jakim celu? Ano w takim, żeby wcisnąć go do WSK trójki. Cylinder z Mińska ma to do siebie, że podobno, bo nie sprawdzałem, pasuje do trójki bez przeróbek. Rozstaw szpilek i układ tutaj kanałów jest zbliżony. Średnica tłoka w nominale też wynosi 52 mm, więc mamy to samo. Z tą różnicą, że Mińsk dysponuje trochę większą mocą. Z tego co pamiętam, jest to w okolicach 10 koni mechanicznych. Więc przekładając po prostu cylinder i przekładając głowicę i wydech, którego oczywiście nie ma, będziecie w stanie uzyskać już na tej trójce po prostu lepszą moc bez przeróbek za przysłowiowe parę dych. Wiadomo, że on wizualnie jest całkowicie inny niż trójkowy, ale przyznam szczerze, że bardziej mi zależy na osiągach niż na tym, żeby to jakoś tam miało być mega oryginalne. Ogólnie wiadomo, trzeba będzie go przeszlifować, trzeba będzie, gwinty są ok, zarówno od świecy, od wydechu. Dodatkowo też zobaczcie, jak wygląda tutaj dolot. Spójrzcie. Zobaczcie. Tu jeszcze dostałem króciec do niego. Przecież to aż się wręcz prosi. Widzicie, tu jest w ogóle prześwit. Widzicie? Przecież to aż się prosi, żeby tutaj freznąć tutaj ten kawałeczek. Tutaj lekko wystaje. Sfrezować to na gładko i wręcz wstawić tutaj membranę. Bez takich cergieli jak w trójce, no bo w trójce albo w karter, co jest upierdliwe ze względu na kształt karteru, no albo cylinder, który <clears throat> ma wiadomo ten króciec zalany tutaj tak dosyć szczelnie, no i oczywiście w takim kształcie takiej eski. Więc ciężka sprawa. A tutaj, a może uda mi się to wyjąć, to zobaczcie. No. Uszczelki, wszystko dostałem, kurde. Wzorowa transakcja. Szkoda w ogóle, bo ktoś go wypiaskował kiedyś, widać. I cylinder, i głowicę, chyba że one takie są, ale to wygląda, jakby było kiedyś wypiaskowane i jakby on stracił ten swój taki, nie wiem, blask, połysk, jak to nazwać, zobaczcie. Już zrobili za nas to, co chcielibyśmy <laughs> zrobić. Wystarczy tutaj to poszerzyć, ale obstawiam, że nawet jakby tutaj trochę poszerzył, bo jest mięsa, żeby tutaj zebrać, troszkę poszerzyć tutaj ten cały kanał, to i membrana na tym spokojnie sobie siądzie. Tak samo wisiał kiedyś silnik od wyczynowego Mińska, miał go jakiś tam mój znajomy z forum Motodwusuwy, może to ogląda, pozdrawiam. Brakowało do niego głowicy, założyli do niego głowicę od MZ 150. Była nieszczelna, sprzedał ten silnik dalej, wisiał na Allegro chyba za 170 zł, ktoś go sprzedał dalej, ktoś go sprzedał dalej. Sprzęgło, był o wiele, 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 wiele ciekawszy cylinder, był porzeźbiony, miał kształt bardziej tego na CZ crossową. Miał dużo większy dolot, no liga ligi, to ostatecznie ktoś ten silnik tak i był tam chyba, z tego co pamiętam, był tam zapłon wyczynowy typu Wiraż, taki ala Motoplat, ala PVL, ala Seletra, bo już teraz nie jestem pewien, ale coś takiego. Ostatecznie ten silnik był jako już goła wydmuszka, kartery, bo ktoś zabrał skrzynię, ktoś zabrał wał, który pewnie też był inny, ktoś wszystko pozabierał, była sama wydmuszka, były kartery bez pokryw z tym cylindrem i z tą głowicą od MZ, z tego co pamiętam, to poszło chyba za jakieś tam pieniądze rzędu 150 zł. Może ktoś z Was ma ten silnik, dajcie znać, może ktoś ma po nim części, może ktoś wie, o czym mowa. Dajcie znać, chętnie bym ten cylinder od Was odkupił, jeżeli by gdzieś to jeszcze krążyło w obiegu, nie zostało zniszczone, wrzucone. W ogóle jeżeli macie jakieś ciekawe części właśnie do tego typu motocykli, do CZ-y, crossowe i tak dalej, dajcie znać. Ogólnie wały korbowe zostały wysłane w czwartek kurierem. Dotarły wczoraj, czyli w piątek. Dzisiaj jest sobota, godzina gdzieś tam koło pierwszej. Z tego co wiem, wał od Rometa 019 już został wycentrowany. Już jest wszystko z nim ok. Jeżeli chodzi o wał ten dziewiczy, już został rozebrany i przygotowany pod YZ. A jeżeli chodzi o ten wał, który niestety pękł, ten, który był u mnie w czwórce, on będzie przerobiony, tak jak mówiłem, na Duelsa i po prostu muszę dzisiaj zamówić korbę, tak żeby tam była. I z tego co wiem, w przyszłym tygodniu, czyli jakby no teraz jest sobota, wy oglądacie to dzisiaj, czyli jakby w niedzielę, to na tym tygodniu od poniedziałku ma to zostać sporządkowane i z tego co wiem, ma to do mnie wrócić. Do tego silnika od mojej czwórki jeszcze nie będziemy składać, bo troszkę się zmieniła koncepcja. Ja muszę jeszcze się nad tym wszystkim zastanowić, przemyśleć, ale póki co zdradzam Wam plan na trójkę, na przyszły sezon, mam nadzieję. No i jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, no to tym akcentem kończymy go. Dziękuję Wam bardzo za poświęcony czas, dziękuję moim patronom za wsparcie, jakie mi okazują, dziękuję Wam bardzo. Przypominam jeszcze, że trwa Black Friday, Black Weekend, jakieś tam ostatnie sztuki wlepek mi zostały, wystawione są na Allegro. Obcinamy cenę na pół, z piątki na 2,5 za sztukę. Link oczywiście jest w opisie, jeżeli ktoś chce się załapać, to stary wzór naklejek, ostatnie sztuki. No i zapraszam Was oczywiście do subskrybowania kanału, do rzucania łapek, do pisania komentarzy, do zaglądania na Insta, do zaglądania na Face'a, do wspierania kanału poprzez serwis Patronite. Sami rzućcie okiem, może któryś z progów Was zainteresuje. Ogólnie patroni wiedzą szybciej, patroni wiedzą więcej. No i dziękuję Wam bardzo wszystkim, życzę Wam miłej niedzieli, trzymajcie się do następnego razu, cześć, pozdro.
Siemano w środę. Ostatni podkład poszedł na wujka Skindera Graty. Mamy tu boczki do harta.
I mamy bak do harta. No i dwa baki do CZ. Jeszcze jeden bak do CZ jest, ale to do niego już nie mam nerwów i będzie robiony po świętach. <coughs> Ale śmierdzi tu. Dobra, widzimy się w weekend. Myślę, że w piątek szlif i w sobotę albo w niedzielę będziemy lakierować. Także widzimy się następnym razem. Do zobaczenia, hej. Siemano, w piąteczek piątunio. Tak to by wyglądało. Jeszcze raz i będzie gotowe. Polska CZ w kolorze polskiego Ferrari. <laughs> No i fajno. Jutro bierzemy się za harta. To nara i miłego weekendu.